Szybko polub i subskrybuj, aby mieć szalone szczęście w każdej grze.
Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag dziesiątym odcinku nagram dla was grę pod tytułem Doomsday Last Survivors z przedmiesięcznej przerwy w tej grze. Jeżeli ten filmik wam się spodoba, to zostawcie mi tutaj ponad siedemdziesiąt dziewięć łapek w górę, dobijcie mi cel subskrypcji do ponad dziewięciu tysięcy subów. I jeszcze jedno, pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i ci, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. Pozdrawiam niniejszym Golden Boya, pozdrawiam Jawamushi, pozdrawiam Gabrysię Borońską, pozdrawiam Kejdena Podłoga Białego, pozdrawiam Floreczka Lejwa, pozdrawiam Jadosa, pozdrawiam Cichutki Owu, pozdrawiam Kseju, pozdrawiam Cichy Podłoga M, pozdrawiam Pawiantę, pozdrawiam Bolo, pozdrawiam Jadosa, pozdrawiam Pszczółkę, pozdrawiam Bolo, pozdrawiam Natalię Mroczkowską, pozdrawiam Laurę Węgierek, pozdrawiam Agrohodowcę, pozdrawiam Mixmara Gamesa, pozdrawiam Handusa, pozdrawiam Agrohodowcę i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz poczekamy, aż się załaduje cała ta gra i zobaczymy, co tutaj jest nowego dodane. A może trzeba będzie odbudować ten dom, ocalić życie małej dziewczynki i takie tam. Bo ja już dawno nie gram w tą grę, widzowie, więc poczekajmy.
I tyle do pani Ireny.
Czekajcie, widzowie, bo tutaj jest takie intro z tą małą kaczką. O, i proszę bardzo, tylko musi się tu załadować część z tych mieszkań i takie tam. Wirus. Chyba trzeba odgłosić. Proszę bardzo. Z, Z myślnik wirus Adventure. Jeszcze tego nawet nie ukończyłem, a co dopiero inne pozostałe misje. Kurde, widzowie, to tutaj mi się troszkę zbiegło w czasie. Trzeba szukać, a szukać różnych rzeczy, przedmiotów, układanek. Trzeba zobaczyć rejestr danych i takie tam, czy aby co nie zginęło, czy wszystko jest w porządku, czy ta mała dziewczynka w ogóle przeżyje. Właśnie tu szukam.
A to o to chodziło. Proszę bardzo. Nadal nie mogę ją uleczyć, nie wiem dlaczego. Go. A leki też nie mogę ich wziąć. Za to mogę wylewelować i sprawić, żeby czas był po mojej stronie. Nie mam klejnotów niestety, więc tutaj nie mogę nic zrobić. Przykro mi. To idzie tu, to idzie tu. A dziewczynka nadal potrzebuje szczepionki uzdrawiającej. A i tak nie wiemy, co dalej zrobić, więc szukamy pomocy u innych. No nie ma, nie ma. Szukam i dalej nic. Co by tu dalej zrobić, to ja nie wiem. O, patrzcie. Tu jest uśpione. Mogę jedynie wylewelować na wyższy poziom, a nawet i tego nie mogę zrobić, bo wszystko jest uśpione. Dobra, na pełne obroty trzeba będzie tutaj co robić. Nie, za mało klejnotów. Za mało klejnotów niestety. Mogę tylko jedynie wyeksportować czas. Tak, tutaj. Czas pozostały do naprawy. A tu? Nie wiem, co to jest, jakaś reklama kart.
Cokolwiek mam tu robić, to i tak tego nie zrobię, bo i tak to by było za ciężkie. Kurde, szkoda. Nawet sekretnego endingu czy sekretnych skrzynek nie otworzę. Nawet free level nie mogę zrobić. O co tutaj chodzi? O, ale to już mogę. Tak, to mogę wylosować. To mogę odebrać tutaj. To odebrałem. Tyle jeszcze mamy tu do roboty, że to się po prostu w głowie nie mieści. Tak, to idzie tutaj, to tutaj. Lecimy. Może teraz da się ją uleczyć? Nie, nie ma wystarczających rzeczy, by ją uleczyć. Szkoda. Biedna dziewczynka, gdyby to nie ona, lecz ten facet i go ugryzł tego zombiaka, to wtedy byłoby lepiej. A tak to zobaczcie, drugi odcinek i już praktycznie jesteśmy w punkcie wyjścia. Szkoda mi jej, ale to trudno, trzeba żyć z tym dalej. Odznaczymy sobie to tutaj. Ja nie wiem, ja nie wiem. Wszystko co widzę, wszystko co słyszę, to tylko jest w mojej głowie. Żeby wiedzieć, żeby pokonać tych zombiaków, to naprawdę trzeba się wysilić. No. Dialogi i takie tam. Wszystko już biorę dla siebie. To tu, to tu, to tu.
Wszystko już odznaczam. Wszystkie podpowiedzi. Wszystko, absolutnie wszystko. Prawie ósma rano. Ja nagrywam ten filmik tak, żebym się zmieścił w czasie, bo dzisiaj jeszcze premierę mam do obejrzenia. A, zapomniałem, że w kopercie jest tutaj sto trzy znaczniki, które trzeba odznaczyć. To tutaj, to tutaj. Ile tego jeszcze tutaj? Może po odznaczeniu tego sprawdzimy, czy już jest coś w naszej wiosce. Nie, nadal nic nie ma. Szkoda. Ta, to możemy odebrać sobie za darmo. Klucza nie mogę tutaj użyć. O, to mogę odebrać od razu. Wzmocnienie. Przyda mi się. No zobaczcie. Nic nie mogę odebrać. No, teraz już od razu lepiej. Chociaż tyle tutaj mogłem zrobić. Ale i tak jeszcze muszę wiele, wiele ogarnąć w tej grze. Dobra, to idzie tu, to tu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Bohaterowie tej gry są właśnie tutaj, ale ciekawe, czy będę mógł wygrać z zombiakami. Zaraz się tego przekonamy. Więc naciśnijmy na zombiaka i dowiemy się, o co tutaj chodzi. Nie, ja wiecie co, zrobię to inaczej. Jeszcze nie kończymy tego filmiku. Ja wiem, że muszę coś tutaj zrobić.
Oj, wylewelować i tak nie mogę. Ja to inaczej to robię.
We're all going to hell.
W bohaterów mam wejść. Ta tutaj, w mapę trzeba wejść. Babcia, dziadek i kolega na pewno odstrzelą te zombiaki. Jedną próbę wykorzystam. Jak mi to się nie uda, to to trudno. To czyni, że jestem za słaby.
I'll crush you! Let's take a look over there. Keep up, lads!
Dobrze, z daleka.
Let's get moving.
Z daleka, z daleka. A ten wilk? Ło!
I'll crush you!
Ile tu tych wilków?
Bang, bang! Blow 'em up! No one's getting through this! Keep on coming.
Jeszcze tu, jeszcze tu. Teraz plaga zombie. Plaga zombie po prostu.
No one's getting through this!
Babcia już powiedziała nam papa.
I'll crush you!
Pomiędzy tymi workami trzeba będzie ich załatwić.
Bang, bang! Blow 'em up!
Tak, tak. Teraz pora na do drugą falę.
They just keep on coming.
Ale z wilkami ciężko było. No. Zombiaki to dla mnie nie trudność. O, bez bossa. Ale w końcu coś wygrałem. Od tylu miesięcy czekam i nie mogę nic tutaj zrobić. Dobra. Teraz to trzeba będzie wziąć. Może teraz nie babcia się przyda, lecz ta pani doktor. O, pani doktor może wiele zrobić. Babci już dziękujemy. No teraz pani doktor nam się przyda do naszego składu.
Tak, to tutaj alert zombie.
I'll crush you!
Tak z daleka jakoś ich załatwimy. Na odległość mamy większą szansę, żeby zrobić im krzywdę.
I'll crush you!
Zobaczcie, jak wybuchają. A ciekawe, czy do trzeciej fali dojdziemy, bo na razie idzie nam dobrze.
I'm sorry.
Dobrze. Druga fala jest już osiągnięta.
I'm sorry.
Ja tak strzelam w nich, strzelam, strzelam, a oni się coraz bliżej zbliżają.
I'll crush you!
Niedobrze, niedobrze.
Take a look over there.
Trzecia fala. Trzecia fala. Teraz trzeba się przygotować, bo to teraz będzie to starcie z bossem.
Let's get moving. No one gets through this!
No nie wiem, nie wiem.
Just keep on coming.
Niedobrze, niedobrze. Bo ja ich absolutnie wszystkich nie pokonam. I w dodatku mnie załatwili na odległość. Dobra, naciskamy na level i co dalej? Trzeba będzie pewnie jakieś nagrody odebrać, ale i tak e, szacun za to, że chociaż się starałem.
There's
O, nagrodę i tak odbieram pomeczową. Dobra. Klejnoty już mi się wzmocniły coraz bardziej. Dziewczynka nadal jeszcze potrzebuje ratunku, ale i tak e, nikt jej nie pomoże. Nawet ba, ja jej nie pomogę, bo jeszcze potrzebuję wielu, wielu tutaj próbek do ocalenia jej. Wszyscy opracowują jakieś różne szczepionki, żeby ją ocalić. Dobra, chcecie na dowód zobaczyć, to wam pokażę, że nie można jej ocalić. Jeszcze coś ustalają, żeby można było odratować tą małą dziewczynkę.
We're all going to hell. All right. We're already there.
A, chyba że to.
One must always look ahead, no matter how old you are.
Babcie to trzeba levelować.
Tak. I o to chodziło właśnie. Dobra, to idzie tutaj. Tutaj dalej ją ratujemy. Zaraz wam pokażę. Widzicie? Nadal nic. Ale i tak dobrze mi poszło na samym początku. Koperta wzięta. O, maskotka pupila jest w moim posiadaniu. <clears throat> Dobra, bierzemy to. I to by było na dziś i tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek z Doomsday Last Survivors, to wiecie co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pan, narka, papa. Elo, pa mordę, to był dziesiąty, to był hashtag dziesiąty odcinek z tego Doomsday Last Survivors, więc trzymajcie się ciepło, cześć i pan, narka, papa, elo.